Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie o dalszych rozegraniach na indeksach amerykańskich. Głównie tutaj chodzi o Nasdaqa, Nasdaq sto. I tak jak przewidywałem, mniej więcej na początku sierpnia doszło do zaliczenia wskazanego przeze mnie poziomu, czyli siedemnaście tysięcy osiemset. Wcześniej przewidywałem, że jest to poziom do zaliczenia na dzień dwunastego sierpnia, a faktycznie został on zaliczony wcześniej, czyli już piątego sierpnia. Także doszło do spadków. Następnie płaska korekta. Początkowo ta korekta była płaska i tutaj też informowałem o tym, że będę próbował zajmować pozycję short mniej więcej na poziomie osiemnaście dwieście dwadzieścia. Natomiast na wybiciu osiemnaście tysięcy trzysta tą pozycję będę redukował. Teraz Nasdaq sto już jest na poziomie dziewiętnastu tysięcy i jest to poziom, gdzie mamy mniej więcej połowę ostatniego ruchu wzrostowego. To znaczy ruchu spadkowego tutaj od samego szczytu, od all time high do ostatniego minimum jest to mniej więcej połowa. Tutaj widoczna jest, y, tendencja spadkowa, która wcześniej miała bardziej strome nachylenie. Natomiast teraz, uwzględniając to odbicie, to nachylenie jest trochę słabsze. Tak jak mówiłem, pięćdziesiąt procent, czyli od szczytu, tutaj od tego poziomu all time high, do dołka tutaj dnia piątego sierpnia. No teraz mamy cofnięcie mniej więcej do połowy wielkości tego ruchu spadkowego. I z tego poziomu w okolicach dziewiętnastu tysięcy będę tutaj rozkładał nową piramidę pozycji short. Pytanie, co jaki krok odległości? Trzeba ją rozłożyć, jak to dobrać. Zejdźmy na interwał godzinowy. No i oczywiście biorę pod uwagę to ostatnie podejście wzrostowe, które jest bardzo trendowe. No zauważcie tutaj, po spadkach mieliśmy na początku właśnie tą płaską korektę, podbicie, mniej więcej powolny wzrost. Tendencja cały czas zaliczane te same poziomy, natomiast tutaj doszło do wybicia mocniejszego. Częściowo może być to spowodowane tym, że była duża luka wzrostowa na akcjach Starbucksa związana ze zmianą prezesa. Także uznaję mniej więcej to, co teraz się dzieje, za bardzo wysokie ceny. Ogólnie w tej tendencji spadkowej. Tu mieliśmy tanio, tu mieliśmy drogo i teraz uznaję, że jest ultra drogo wręcz.
jeśli chodzi o tą tendencję spadkową, a po drugiej stronie na ten moment jest poziom siedemnaście tysięcy, czyli potencjał jest na dwa tysiące punktów spadku. Co do szczytu, on znajduje się na poziomie dwadzieścia tysięcy siedemset pięćdziesiąt. Jest to wartość tysiąc siedemset pięćdziesiąt punktów wyżej niż aktualny poziom. Co do ryzyka tego rozegrania, z tego względu tutaj nie mówię o nim zbyt dużo, bo wchodzę po prostu poprzez piramidowanie pozycji short, a nie jak wcześniej tutaj z tego poziomu osiemnaście dwieście dwadzieścia jedną pojedynczą pozycją short, która i tak została redukowana przy wybiciu powyżej osiemnaście tysięcy trzysta. Teraz wejście jest rozkładane na poszczególne poziomy. Natomiast przejdźmy do tego, co jaki krok odległości. Trzeba tutaj te poziomy rozłożyć. Mniej więcej posłużę się tym ruchem zaczynającym się tu i kończącym teraz na aktualnych najwyższych poziomach. Chodzi o to, żeby nie było tutaj cofnięcia o dwa poziomy. Tutaj jest zbyt ciasno, bo jest cofnięcie o jeden, o drugi poziom w trakcie tego ruchu wzrostowego. Tutaj natomiast jest mniej więcej odpowiednio. Poziom mniej więcej równy osiemnaście tysięcy siedemset pięć, kolejny osiemnaście tysięcy osiemset trzydzieści pięć, czyli łatwo wyliczyć, że tutaj sto trzydzieści punktów wynosi krok odległości między pozycjami. No i na ten moment od aktualnego poziomu mniej więcej tak będzie wyglądać piramida pozycji short. Na tych dokładnie poziomach będę stawiał zlecenia oczekujące sell stop. Także tak tutaj Nasdaq sto będzie rozegrany. No i tak jak mówię, targetem bazowym będzie oczywiście tutaj wybicie tego lokalnego minimum, czyli siedemnaście tysięcy dwieście, siedemnaście tysięcy. Natomiast tutaj już w pobliżu osiemnastu tysięcy jest to ewidentny strzał popytowy, czyli trzeba będzie pewnie dokonać przeorganizowania pozycji, czyli te kilka pozycji zamknąć, bo tutaj możemy mieć tych pozycji przy wejściu cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziewięć razy short. Także trochę się zbierze, cztery pozycje, piąta to mniej więcej będzie cena średnia, czyli mniej więcej osiemnaście tysięcy pięćset. Strzał popytowy przy osiemnastu tysiącach, ruch spadkowy o pięćset punktów, czyli dziewięć razy pięćset daje to cztery i pół tysiąca punktów na plusie z tego właśnie rozegrania. Co do innych rynków, na przykład rynek DAX-a, no to tutaj jest ewidentny strzał podażowy trochę na wyższym poziomie osiemnaście tysięcy trzysta. Podejście teraz jest wolniejsze, ta tendencja jest o wiele wolniejsza niż na Nasdaqu, tylko że Nasdaq właśnie może być pod wpływem tych chwilowych wzrostów, na przykład na Starbucksie.
A jak wiadomo, DAX może ruszyć od razu za tymi amerykańskimi indeksami. Co do DAXa, no to tutaj nie mam jakiegoś, jakiejś wizji rozegrania, bo to ostatnie podejście, sprawdźmy, ile tutaj wynosiłby krok dokładania między pozycjami. Tutaj mamy mniej więcej równą pozycję, jest to wartość osiemset, no prawie dziewięćdziesiąt punktów odległości między pozycjami. Jeśli teraz miałbym już rozłożyć piramidę, no to tak mniej więcej wyglądałoby to. Dwie pozycje, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pozycji do samego początku wzrostu. Natomiast do samych tutaj dołków jeszcze kolejne osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście pozycji mielibyśmy tutaj zaliczone minimum. Ale trzeba przyznać, że DAX tutaj bardzo kusi, bo ten trendowy ruch jest odrabiany przy kącie prostym, czyli odbicie jest dosyć powolne w porównaniu do szybkości wcześniejszego ruchu spadkowego. Usuńmy to. Spadki trwały tak naprawdę trzy dni, a odbicie na ten moment trwa już pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy dzień i część tego tutaj spadkowego, czyli siedem i pół dnia, są odreagowywane spadki, które trwały tak naprawdę dwa i pół dnia. Co do największych korekt, to tutaj też można się tym posłużyć. Może to dać pewną wskazówkę, czyli poziom overbalansu. No i teraz okazuje się, że mamy tutaj mniej więcej już zaliczony ten poziom. Wczoraj już był zaliczony, dzisiaj wychodzimy powyżej, ale może być tutaj kontra w dół, podaż może tutaj napłynąć na rynek. Także też jest to ciekawy poziom do rozegrania pozycji short, ale tylko i wyłącznie według mnie raczej pojedynczą pozycją lepiej tutaj wchodzić. Ewentualna redukcja no, na poziomach w okolicach osiemnastu tysięcy przy wybiciu wyżej i trwałym handlu na wyższych poziomach. Natomiast jak widać wejście mniej więcej poziom siedemnaście tysięcy osiemset pięćdziesiąt. Tyle jeśli chodzi o DAXa. Wróćmy jeszcze do Nasdaqa i spółek amerykańskich. Tutaj mamy wykres akcji Starbucksa. Jest luka otwarcia plus osiemnaście procent, a końcowo tutaj zakończyły się notowania mniej więcej po wzroście dwadzieścia cztery procent w porównaniu do poprzedniej sesji giełdowej.
Wróćmy teraz do rynku polskiego C D Projekt. No tutaj mamy dalszy wzrost sto siedemdziesiąt pięć, także według mnie możliwy jest do zaliczenia już niedługo poziom targetu, czyli dwieście pięćdziesiąt złotych. Przypomnę, tutaj kupowałem po sto dwadzieścia sześć ze średnią akcji C D Projektu, natomiast po mniej więcej sto czterdzieści pięć z części wycofałem się, zamykałem część pozycji, sprzedałem część akcji, natomiast, y, kol-, pozostałą część będę trzymał aż do poziomu dwieście pięćdziesiąt. No, też przyznam, że tutaj przy tym zejściu w dół chciałem odkupić to, co sprzedałem tutaj po sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści pięć, no ale ustawiłem się niżej, tutaj były spadki do okolic sto dwadzieścia siedem i dalej kurs ruszył w górę. Można było zauważyć pozytywny sentyment po tym, że na z-, z-, giełdach zachodnich, y, były mocne spadki, minus osiem procent na DAX-ie, natomiast tutaj tych spadków tak naprawdę nie było na C D Projekcie. Też warto zauważyć, że indeks W I G Games od jakiegoś czasu już tutaj nie spada, tylko robi takie sekwencje wzrostowe, ale C D Projekt tam jest największym składnikiem tego indeksu, dlatego też trzeba tutaj mieć poprawkę na to. Tu były okresy spadków, natomiast tu były takie dwa konkretne ruchy wzrostowe. Teraz po korekcie znowu jest, y, właśnie presja na wzrost. No i zauważcie, ruch wzrostowy pięćdziesiąt procent. Handlowaliśmy poniżej, wychodzimy znowu wyżej. No i jest do zrobienia ten zakres ruchu. Przynajmniej ten zakres ruchu, ten A T R. Sprawdźmy, jaki jest to mniej więcej zasięg. Daje to zakres na poziom dwadzieścia cztery sto pięćdziesiąt. Także potencjał do wzrostu tutaj występuje. Sprawdźmy, ile procent od obecnych wycen jest tego potencjału. Jest potencjał na trzydzieści trzy procent. Wróćmy do akcji C D Projektu. Jeśli trzydzieści trzy procent jest na, na samym indeksie, to zobaczmy, ile od aktualnych cen. Mamy tutaj do targetu mniej więcej czterdzieści trzy procent, czyli możliwe nawet w tym aktualnym ruchu. Jeśli chodzi o bieżące rozegrania, to co trzy cztery dni Robię analizy rynku na P E G T, czyli Platformie Edukacyjnej Grupy Traderów. Natomiast część rozegrań wstawiam na Twitterze, czy też w serwisie X, czy też na grupie traderów w moim wątku własnym, który prowadzę już, y, długi czas i każdego miesiąca zakładam kolejny, ponieważ tutaj wpisów jest dosyć sporo. A teraz już pozdrawiam i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski.